Witam was wszystkich, z tej strony Łukasz i dzisiaj mam dla was coś naprawdę ekstra, albowiem będzie to 8 lifehacków szkolnych, które mam nadzieję, że wam się przydadzą, że to będą wreszcie takie lifehacki, których będziecie mogli użyć, a nie temperowanie ołówka wiertarką. Widziałem również i takie przypadki.
Welcome back to my laboratory.
Okej, dobra, przyznam, temperowanie ołówka wiertarką jest badasowe i tak dalej, ale kto to będzie robił? Mam dla was takie rady i triki, które mam nadzieję, że wam naprawdę się przydadzą i z których będziecie mogli normalnie skorzystać. Jeżeli tak, to zostawcie lajka pod tym filmem, napiszcie również w komentarzach, jakie inne haki chcielibyście zobaczyć, z jakich różnych innych dziedzin. Okej, kuchenne zrobię, wiem, że o to napiszecie, bo mówiłem, że lubię gotować, ale z jakichś innych dziedzin byście chcieli, to piszcie śmiało, postaram się znaleźć takie, których jeszcze nie widzieliście. Wstawanie rano to jest katorga, ja o tym wiem, do dzisiaj się z tym męczę, jak muszę, na szczęście nie zawsze muszę, ale wy niestety jak chodzicie do szkoły bądź na studia, to musicie. Ale jest sposób na to, żeby potem jak już wstaniecie rano, żeby mieć trochę więcej energii. Po pierwsze, zrezygnujcie z trybu drzemki. To jest najgorsze, ponieważ dosypiacie te kilka minut, tak naprawdę to wam nie robi na dłuższą metę różnicy. Jeżeli chcecie ten tryb drzemki bardzo mieć, to ustawcie sobie go 30 minut przed waszym wstaniem, żeby się właśnie tak wydrzemkować i później wreszcie się zebrać do wstania. Dużo lepszą metodą jest to, żeby po prostu wstać w chwili, kiedy budzik dzwoni, wyłączyć go i napić się szklanki wody. To jest naprawdę ważne, żeby się napić szklanki wody, ponieważ po prostu ona nas wtedy pobudzi. Później należy posiedzieć sobie kilka minut, żeby się już rozbudzić do końca. Wstajemy i żyjemy. Najlepiej właśnie wstać około 30 minut przed wyjściem z domu, żeby mieć tą chwilę, żeby się rozbudzić. 45 to w ogóle byłoby świetnie. Zwłaszcza kiedy musicie rano wziąć prysznic. Nikt nie chce z mokrą głową biegać do szkoły. Jeżeli macie problem, że rano, pomimo tego, że zjadacie porządne śniadacie, idziecie do szkoły i praktycznie umieracie przez pierwsze 3 godziny, to oprócz tego, że prawdopodobnie poszliście spać o 3 lub 4 nad ranem, jak każda normalna osoba, to być może też jecie złe śniadanie, ponieważ na śniadanie warto zjeść na przykład owoce, które będą szybko po prostu strawione, zatem dzięki temu po godzinie już będziecie mieli full energii, czyli na przykład jabłko, banan, nie wiem, może być nawet ananas, jeżeli chcecie ananasa, ewentualnie jakieś właśnie jajka czy coś w tym stylu, ale moim zdaniem właśnie najlepiej działają owoce, jeżeli chodzi o poranny zastrzyk energii, ponieważ po godzinie właśnie te wszystkie cukry proste, co tutaj są, się rozłożą i możecie działać. A pod poprzednim odcinkiem właśnie z gadżetami wypadło coś takiego, że zabrakło jabłek dla plusujących. Dzisiaj mam trochę więcej tutaj tych kawałków jabłek i bananów, zatem można się częstować za lajki pod filmem, proszę bardzo. Jeżeli nie lubicie prezentować swojej pracy przed klasą, a akurat zostaliście poproszeni na środek, jest wiele technik, które mogą wam pozwolić się uspokoić, żeby na przykład ręce się nie trzęsły i tak dalej, złapanie się za nos, wiecie, różne takie dziwne pomysły, które znalazłem, ale samemu nigdy z czegoś takiego nie skorzystałem, za to korzystałem z tego. Jest to taka kartonowa teczka, która pozwala wam tutaj po prostu wlepić kartkę, włożyć ją i wtedy jak trzymacie taką teczkę, no to po prostu możecie ją mocniej złapać i nie widać ewentualnie jak się trzęsą wam ręce. Możecie sobie tak dodać Pewności siebie. Jest to na pewno też bardziej profesjonalnie wygląda, jeżeli się stoi o tak z czymś, aniżeli z samą kartką. Przynajmniej wtedy no, możecie stworzyć wrażenie, że przygotowaliście coś naprawdę mega, nawet jeżeli to nie jest coś naprawdę mega. Jeżeli wasze wypracowania albo eseje możecie oddawać na maila, to mam dla was dwa haki, które mogą wam naprawdę uratować skórę, ale za które również pewnie pójdziecie do piekła. Zatem <laughs> pierwszym hakiem jest dodawanie tekstu w chwili, kiedy wam brakuje powiedzmy tam 20 słów, a nie chcecie już lać wody, już zakończyliście esej i według was wszystko jest idealnie, to wtedy możecie na przykład skopiować dwie ostatnie linijki, zaznaczyć je, wkleić, ponownie je zaznaczyć, zmienić ich font na jedynkę, a kolor na biały. To wtedy będzie się cały czas wyświetlać, że macie więcej słów, a pomimo tego to w ogóle nie będzie zauważalne. Drugi hak Wam się przyda w chwili, kiedy już nie macie żadnego wyboru i musicie coś zrobić, żeby odroczyć termin oddania eseju. Załóżmy, że jest godzina 23, wy na 24 musicie oddać esej, nie macie szansy dostania przedłużenia terminu, to możecie wtedy zrobić jeden trik, ale tylko jeden raz, ponieważ nikt się na niego nie nabierze dwa razy. Albowiem klikacie rozszerzenie nazw plików w eksploratorze Windows, żeby Wam pokazywało w zakładce widok. Następnie minimalizujecie ten okno, bierzecie swój plik 1, 2, 3, mp4 lub cokolwiek, co to jest ważne, żeby to nie był plik tekstowy, tylko najlepiej graficzny albo muzyka. Następnie zmieniacie nazwę na wasze inicjały i tam esej załóżmy, a rozszerzenie zmieniacie na jakiekolwiek typu doc, docs, to byłoby najlepsze w przypadku esejów. Jako że ja nie mam tutaj Worda, to po prostu zmienię na TXT. Klikacie Enter i pokazuje Wam się tutaj ostrzeżenie, że jeżeli zmienicie rozszerzenie nazwy pliku, to wtedy może się on zepsuć. I dokładnie o to nam chodzi, żeby ten plik był zepsuty, że niby to zrobiliśmy, no ale no niestety plik nie działa. I teraz jak uruchomimy, to oprócz tego, że nam się zatnie na sekundę teraz komputer, to po chwili właśnie wyświetli po prostu tony, tony, tony tekstu, który jest po prostu nic nieznaczącym bełkotem. I właśnie taki efekt chcemy uzyskać, ponieważ wtedy na pewno dostaniemy przedłużenie chociażby o jeden dzień. Jeżeli pożyczacie innym długopisy bądź ołówki, pewnie nieraz się zdarzyło, że zamiast wrócić do Was, poszło one do kogoś innego, ponieważ ta inna osoba, której pożyczyliście, pożyczyła dalej i dalej i dalej i tak nigdy do Was to nie wróciło, ale jest na to sposób, żeby je odzyskać, albowiem wystarczy przykleić kawałek kolorowej taśmy na długopis bądź ołówek, taki, żeby się wyróżniał, możecie nawet podpisać i w chwili po prostu, kiedy widzicie, że długopis zamiast do Was wrócić, poszedł do kogoś dalej, no macie jakiś argument, że możecie to wziąć, zwłaszcza jeżeli cała reszta waszych długopisów będzie tak ponaklejana, to wtedy rzeczywiście macie mocny dowód na to, że to pewnie jest wasze. Sezon szkolny jest również pełny wszelakiej maści sępów, którymi częściowo na pewno też jesteście. Założę się, że nie ma osoby, która nigdy nie wysępiła czegokolwiek od kogoś, ale jest na to sposób, żeby właśnie uniknąć rozdzielania swego czegoś tam wobec całej klasy, ponieważ wiecie, podejdzie jedna osoba, poczęstuje się, to zaraz cała reszta klasy zacznie podchodzić, wszystkie osoby, które lubicie, No i tak nic dla was nie zostaje. Zatem jeżeli macie swoją pełną paczkę gumy albo czegoś i ktoś podchodzi się poczęstować, to warto mieć w kieszeni w zanadrzu drugą, która jest pusta. Właśnie, jest pusta i wtedy pokazujecie, że sorry, że została mi tam jedna czy dwie gumy, no to po prostu się nie podzielę. Tylko ważne jest, żeby nikt nie widział tej pełnej paczki, bo tak średnio wtedy na tym wyjdziecie, ale czaicie, o co chodzi. Jeżeli po WF-ie chowacie mokre, przepocone ciuchy bezpośrednio do plecaka, to jest duża szansa na to, że po prostu ten plecak później będzie śmierdział tym potem i tak dalej, ale mam na to sposób, jak można temu zapobiec. Albowiem woreczki strunowe to są takie woreczki, w których się przechowuje ryby, mięso, warzywa i się chowa je do zamrażalnika i właśnie można je użyć do tego, żeby przechować w nim mokre ciuchy po WF-ie i wtedy na pewno się nie wydostanie żadna wilgoć, nie wydostanie się żaden zapach. Już również nie wspominam o tym, że zajmują one dużo, dużo mniej miejsca aniżeli taki sam ciuch, jeżeli się to wszystko ładnie złoży, bo można to wszystko tutaj po prostu zamknąć. I potem jak jest już zamknięte w środku, nie przedostaje się żadne powietrze, nie wydostaje się żaden zapach i po prostu wasze ciuchy są odizolowane od wszystkiego. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Liczę na to, że jakieś haki, które pokazałem, wam się przydadzą. Słuchajcie, followujcie mnie na moim Facebooku, subskrybujcie mnie na YouTubie i to byłoby na tyle. Zatem do zobaczenia, do usłyszenia. Żegnam się z wami, pa pa, cześć!